Przez wszystkie ostatnie miesiące w serii 100 widzów buduje torturowaliście mnie różnymi dziwnymi rzeczami. Budowaliście McDonaldy, robiliście na mnie pułapki i wiele, wiele więcej. Ale w końcu przyszedł czas na to, żebym ja wam się odwdzięczył. Dlatego dzisiaj przez całą godzinę to ja będę was torturował. A dokładniej tych 100 kompletnie nieświadomych tego widzów, którzy są tu tylko po to, bo myślą, że nagramy kolejny odcinek 100 widzów buduje. Powiedziałem im, że będą mieli godzinę na zbudowanie jak najlepszej budowli na survivalu. Jednak prawda jest troszeczkę inna. Będę im przeszkadzał, wybuchał ich pracę, zalewał je lawą i tak dalej, i tak dalej. Po to, żeby jak najbardziej cierpieli. Ojejku, to źle brzmi. Dobra, YouTube mi po tym odcinku usunie kanał, wspaniale. To co, jesteście gotowi? Bo ja jestem gotowy jak nigdy. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, ponieważ w innym wypadku ta seria już nigdy nie wróci. A ja ją na przykład lubię, więc wolałbym, żeby wróciła na przykład za 2-3 dni, dlatego dzięki z góry wszystkim łapkowiczom i subskrybowiczom. Bo jak dobijemy 5000 łapek w górę, robimy kolejne trolle na 100 widzach. A teraz rozpocznijmy karuzelę wspaniałej zabawy! Ale zabawy dla nas, a nie dla nich. Łohohoho. 3, 2, 1, start! Ruszyliśmy, teren powiększył się do rozmiarów 2000 na 2000 kratek! Co oznacza, że będę miał bardzo duże pole do popisu, jeśli chodzi o znęcanie się nad nimi. A że mam całą godzinkę, to myślę, że coś fajnego wymyślimy. Tylko dajmy im wejść na przykład pod ziemię, no bo póki sobie tak biegają, to nie ma co tutaj robić, no. Mogę być jakimś miłym wujkiem i dać kilku są diamentowe rzeczy. Na razie będę fajny, co nie? Żeby nic nie podejrzewali, proszę bardzo, macie tutaj diamentowe zbroje, jakby ktoś chciał, a nikt nie chce, no dobra, to niech se tu leży, no. Siema ciacho, chcesz elytrę? Spoko, żaden problem. Nawet fajerwerki ci dorzucę, lataj sobie gdzie tam chcesz i tak zaraz ci to zabiorę, bo ci zabiję. Co znaczy nic takiego nie powiedziałem? Ciacho, to latanie ci póki co zbytnio nie wychodzi, co jest z nim nie tak? Ej, czekajcie, o co chodzi? Dobra, wiesz co, najwidoczniej nie zasługiwałeś na tą elytrę, soreczka. A jak tam sytuacja pod ziemią? Czy ktoś jest chętny, żeby zalać go lawą? Bo ja bardzo chętnie skorzystam z takiej okazji. Siemanko, Milek, ty mnie nie widzisz, bo jestem na niewidzialności, ale za to zobaczysz zaraz coś innego. Zalewającą cię lawę już po tobie! Płonie! Dobrze! Uwaga! Mamy to! Pierwsza śmierć z mojej ręki. To jest złe. Dlaczego ja to robię? Wiecie, jaka jest najważniejsza zasada w kopaniu się w Minecrafcie? Nigdy nie kop się prosto pod siebie! Badmisio ewidentnie tej zasady nie zna, także dzisiaj pożałuje. On jeszcze nic nie wie! O! Zauważył! Ucieka! Ale nic z tego, ziomeczku! Już po tobie ta lawa zaraz cię zaleje i sprawi, że już jakby stracisz wszystko, co zdobyłeś przed chwilą, przepraszam. Najlepsze jest to, że on myśli, że to nie ja, tylko jakiś inny gracz go troluje. Wiecie co? Przejdźmy do jakiegoś większego kalibra, bo zalewanie lawą to jest takie jakieś prowizoryczne, nie? Oni myślą, że mają godzinę na zbudowanie jak najlepszej budowli na survivalu. Dlatego nie byłbym sobą, gdyby tych budowli ich nie niszczył. To coś tutaj buduje z wokala. Ona chwilowo kopie drewno, jest odwrócona, dlatego nie zauważy, jeśli szybko usunę jej budowlę i teraz wróci do niej, a jej już nie będzie. Dobra, wraca, wraca i co? Jakby nie masz twojej budowli? Ej, ona myśli, że zniszczył to Hawelek. Tak, tak, dokładnie to on. Jeszcze cię do tego wysadzę, nie ma co. Już po tobie! Nie będziesz budować mi tu żadnego domku, nie ma takiej szansy. Nie uciekaj, no nie po to wysłałem tam do TNT, żebyś uciekała, no.
<laughs> Zniszczyłem pół świata, a jej nadal nie zabiłem. Chyba powinniśmy uruchomić licznik śmierci, nie? Sierka Pro jest chyba pierwszą osobą, która zdobyła diamenty. Nie no, bez jaj. Sierka, chodź tu szybko. Ty no, jak on albo ona X-raya ma normalnie. Czy my właśnie odkryliśmy cheatera? Jak on teraz dobiegnie do diamentów, to znaczy, że to jest serio cheater. Czuję się jak detektyw. O nie! Naprawdę! Nie no, proszę państwa, wiecie, co się robi z cheaterami? Dokłada się im jeszcze więcej diamentów. Proszę bardzo, Sierka, to specjalnie dla ciebie. Pomijając fakt, że 50 tysięcy osób po tym odcinku będzie wiedziało, że jesteś cheaterem, ale masz tu diamenciory, no. Chcesz tych diamentów tak bardzo, to weź sobie je ode mnie. Jaki perfidny cheater, no nie wierzę, no. Wraca i wchodzi do tunelu pełnego <laughs> diaksów. On nie wie, co się dzieje, co jest? Dobra, nie, Sierka, wiesz, co się robi z cheaterami? Dokładnie to! Już po tobie! Wszyscy wiedzą, że jesteś cheaterem! I co, opłacało się mieć X-raya? Okej, ale wydaje mi się, że w Waps akurat X-raya nie ma. Chodzi sobie spokojnie po swoich jaskiniach i szuka jakichś złóż. Ciekawe, co by było, jakby znalazł jaskinię pełną diamentów. Zamieniamy stone'a na diaksy i gotowe! Waps, tylko musisz tu przyjść, stary, nie tam! Tutaj zakręcaj szybko! Idzie w tamtą stronę, jest dobrze! Dokopał się już praktycznie do naszej nowej jaskini, w której czeka na niego, no mała niespodzianka. Ej, ty w ogóle nie odwróciłeś się nawet w tamtą stronę, co jest z tobą, ziomek? Czemu ty kopiesz żelazo, jak tu masz? No dobra, w sumie żelazo jest lepsze niż diaksy, to przyznaję, to racja dla ciebie, Wapsu. Mimo wszystko, jakbyś potrzebował czegoś innego, to wystarczy, że się odwrócisz. O, jest w końcu! Co ty na to? Masz kamienny kilof. Aha, to może być pewien problem. No kop sobie tam na spokojnie, a ja lecę dalej. Do mojego kolejnego eksperymentu będę potrzebował osoby, która buduje jakąś ładną budowlę. Okej, ten domek jest nawet spoko, nie? I kogo on tutaj jest? Halo? On jest bezpański, nieważne. O, ale to mi się podoba! Karolek 200 tysięcy. Witaj w pułapce, Karolku. Specjalnie dla ciebie przygotowałem wielki i ultra trudny tor przeszkód. No dobra, no może wielki on nie jest, ale jest dosyć trudny. I jeśli go nie przejdziesz, wysadzę twój domek, siema. <laughs> Przejdź to albo wysadzę ci domek. Podpisano pan Marcinek. Będę dzisiaj udawał pana Marcinka, żeby to nie było aż takie creepy, co nie? Także witaj, Karolu. To jest twoja ostatnia szansa. Masz minutę na przejście tego toru, w przeciwnym wypadku twój domek zniknie. Ej, nie niszcz tych drzwi, nie! No, jakby chciałem ci je sam zniszczyć, ale dobra, widzę, że wystartowałeś, to już spoko. Powodzenia, oj, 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 jakby... <laughs> Karol, coś ty zrobił! Na pierwszym etapie naprawdę, no! Także oto on! Jeszcze jego domek. Ponieważ za kilka sekund zniknie on z powierzchni ziemi. Jesteście gotowi? Bo ja tak, klikamy! Sorry, Karolek, twoja wina, że nie przeszedłeś tego toru, jakby ja chciałem dobrze, okej? <laughs> Ależ pięknie, tego nie brakowało. Torturowanie rozpoczynamy pełną parą. Damy komuś jeszcze jedną szansę? Uwaga, uwaga, jestem na moim Discordzie i zobaczcie na to. Karol V2. Ktoś wysadził mi bazę i tepnął na parkour. Ciekawe, kto to zrobił, Karol, co nie? Tyle osób na tym serwerze ma dostęp do Bedrocka i do TNT. Swoją drogą, zobaczcie na to. Żelazny w kopalni był ktoś z cheatami. Miał nick na W chyba, bo mnie lawa zabiła, ale była tam ściana diaksów. To znaczy, że nadal o niczym nie wiedzą. Mój plan idealnie się powiódł. Nie no, ale poszukajmy wreszcie tej osoby, nie? Nasz tor przeszkód sam się nie przejdzie. Dzień doberek, przystojniaczka. Widzę, że szykujesz dla nas dużą i fajną budowlę. W normalnym odcinku bym cię pochwalił, ale to nie jest normalny odcinek. Bo to jest film, w którym jestem największym złoczyńcą. Także witam cię bardzo serdecznie w naszym Jakże wspaniałym torze. Obyś była pierwszą osobą, której się uda. Powodzonka. Widzę, że spokojnie rozpoczęła. W tym miejscu umarł ostatnio Karolek, ale ona jest już dalej. I idzie jej wspaniale. Ej, no bez przesady, ja chcę ci wysadzić domek, no. Weź umrzyj, proszę. No weź pani o tej lawy, no mam ci pomóc, czy co? Teraz będzie gorzej. Parkury raczej słabiej idą wszystkim, nie? Dawaj, 3, 2, 1, hop! No nie, nie w tę stronę, przystojniaczka, tu masz parkour! Wow, co ona zrobiła? No nieźle, nieźle, tego się nie spodziewałem, ale jeszcze dwa skoki przed tobą, więc jest szansa na to, że stracisz wszystko. No za dobrze ci idzie, ja ci muszę przeszkodzić jakoś w tym, no. Ja chcę ci wysadzić domek, a ty co? Tam to mogłaś przejść, ale tego nie ma opcji, więc musisz tutaj spaść. O, dawaj, dawaj, proszę, spadnij, spadnij, nie, nie, ostatnia szansa, proszę tutaj nie, przeszła. No nie wierzę, w nagrodę muszę jej coś dać. Nie wiem, no zabiję ją w nagrodę, niech będzie. Papa, przystojniaczka, już po tobie, twój domek zostawiam, ale ciebie nie. Ej, chwilę, chwilę, co to jest za cmentarz? Tu pochowano dorsza, tylko prawdziwe dorsze zobaczą te zwłoki. Nie testować na ludziach kończy się utratą oskrzeli. Dawidos, wydaje mi się, że ja zaraz na tobie coś przetestuję. Jak już tak bardzo chcesz być dorszem, to przygotowałem dla ciebie wspaniałe centrum nurkowe. Będziesz mógł się przećwiczyć, czy dasz radę być dorszem, także zapraszam cię, Dawidosie, bardzo serdecznie. Jeśli przeżyjesz tę wyprawę, to szacun dla ciebie, ziomeczku. Ale powiem ci tyle. Ja jestem pewien, że nie przeżyjesz. Ej, on nawet nie pływa, on się nawet nie ruszył, on coś, co on robi? Ej, stary, co ty odwalasz? Przecież możesz lecieć do góry. Oj, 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 oj. Jaka szkoda, najwidoczniej nie jesteś prawdziwym dorszem. Ciekawe w takim razie, jak z dorszowatością innych osób na tym serwerze. Myślę, że powinniśmy ukarać wszystkich, którzy budują McDonaldy. Ten na przykład tutaj jest autorstwa kogo tam właściwie, bo nie wiem. XDKA663. Jak tak dobrze ci idzie w budowanie McDonaldów i psucie mi mózgu, to jestem ciekaw, jak dobrze ci idzie nurkowanie. Tak się składa, że mam przygotowany wspaniały tor testowy. Zapraszam bardzo serdecznie i proszę do góry. Jeśli przeżyjesz, to może nie wysadzę twojego McDonalda, stary. Ej, co jest? Jak on szybko płynie? Ej, no bez przesady, ja myślałem, że tak się nie da. On wypłynął na powierzchnię, no! Że niby co? Ja myślałem, że go zatopię, a to nic z tego. Ale maka tak czy siak ci wysadzę, stary, tylko że zrobisz to sam, okej? Proszę bardzo, masz tu dwie płytki naciskowe, wystarczy, że podejdziesz i już po tobie. Ej, on to wiedział, on to niszczy. No podpal to, gościu, wchodź na te płytki, no proszę cię. O, podpalił! Jest! Mamy to! Po McDonaldzie! Jest! Udało się! Zrobiliśmy to, powstrzymaliśmy je! Czuję się jak najgorszy youtuber na świecie. Po tym odcinku nikt, kogo torturowałem, nie będzie mnie już lubił. Wiedzieliście, że obsydian łapką kopie się 4 minuty i 10 sekund? Jeszcze nie widziałem, żeby ktokolwiek to kiedyś zrobił, ale dzisiaj będzie ten pierwszy raz. Potrzebuję tylko jakiejś ofiary. Tycia, no mam takie wrażenie, że zdecydowanie zbyt dobrze ci idzie. Zbudowałeś tyle, że prawie nikt inny tyle nie zbudował. Także przepraszam cię, ale muszę poczynić kroki przeciwko temu, żeby nie szło ci aż tak dobrze, no. Chodźcie tutaj, zapraszam was bardzo serdecznie do dziurki. Tycia, wchodź tam, szybko! No wchodź tam, no! Dawaj, dobra, weszła, mamy to! No i wpadaś moją pułapkę już po tobie. Jak to się mówi? 4 minuty i 10 sekund, tak? Powodzonka ci życzę. Twój znajomy ci pomaga, ale nie sądzę, żeby to coś dało. Zostało 13 minut i 12 sekund do końca, więc wrócimy tutaj, jak zostanie 9 minut i tyle. No po prostu 9 minut. A ja w tym czasie pozamieniam trochę waszych budowli na różowy kolor, bo to jest akurat moja specjalność. O, proszę bardzo, na przykład tą pięknie.
Jeszcze jakaś chętna na drobną pomoc? O, różowy zamek, no tego jeszcze nie było. Panie Wiktorze, panie Wojtulo, przyznaję, wasz zameczek jest piękny. Tyle, że jest jeden problem, wiecie? On jest różowy. No i nie wiem do końca, co z tym zrobić, ale dam wam więcej bloków różowego, żebyście mogli go jeszcze rozbudować, proszę bardzo. Macie tu stack, dwa, nawet trzy. Rozlejmy sobie też w ramach ciekawostki lawę nad kilkoma domkami. W końcu pracowali nad niej 50 minut, to dobry znak na to, że mogę je zniszczyć naraz, nie? Tyle, że ta lawa się nie wylewa. No nie, no to muszę zrobić to ręcznie. Siema Tom, masz ładny domek, w sensie miałeś ładny domek, bo teraz już po nim. Ten też był całkiem spoko, przepraszam najmocniej, muszę to zrobić. O, jaka ta wieża Pauliny była ładna. Była, to jest dobre słowo, że była, bo już nie jest zdecydowanie. A z tego, co widzę po liczniku, zostało 20 sekund do zniszczenia obsydianu. Ej, ale nie pamiętam ich ników, o nie. Tycia, dobra, to była Tycia 000, siemandero. Co jest? Ej, jej tu nie ma. Ona jest już poza domkiem, czyli wyszła w mniej niż 3 minuty 10 sekund? Ej, no ale jak ona to zrobiła? O, jak tam pod ziemia, znajdziemy tu jeszcze kogoś? O, siemanko, siemanko, w sumie spodobało mi się palenie widzów w lawie, więc jakby zrobię to jeszcze raz. Także ten ziomeczku już po tobie, papatki, super było, naprawdę. Szybko poszło, to może jeszcze ktoś chętny. Przyjmuję zamówienie na grillowanych widzów. Do wyboru z keczupem, albo z musztardą, albo z chlebem, albo w ogóle bez niczego. Ej, znalazłem mój tor po drodze, ale fajnie. Ja cię, no w podziemiach nikogo nie ma, muszę ich podpalać na zewnątrz. Cześć, Agibo, sorry, już po tobie. Siemka Mazara, też po tobie, Eluwa. O, Ganzo, fajnie, że jesteś, stary, już cię nie ma. O nie, a Mikusi spalił ktoś wielką alpakę. Pamiętam, jak ona była przekozacka. Jeśli oglądaliście wcześniej odcinek, to dobrze wiecie, o co mi chodziło, ale jakby smutna sprawa, bo ona naprawdę była ładna. Jedyne, co mogę zrobić w tej sytuacji, to wysadzić ją jeszcze bardziej. Przepraszam, Mikusia, ale to jest jedyna opcja na pomszczenie tej przepięknej alpaki. Wysadzenie całego tego terenu i powiedzeniu, że nie wiem, udajmy, że to jest znicz dla niej, czy coś w tym stylu. Oj, a nasz różowy zamek już nie żyje, wspaniale. Powinniśmy zakończyć to wszystko z wielkim przytupem. Zostało 20 sekund do końca, a ja pod ziemią ukrywam wielkie TNT, które w ostatniej sekundzie wysadzę. Jesteście gotowi? Bo ja na przykład nie jestem gotowy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, już po wszystkim po moim serwerze, bo prawdopodobnie go właśnie teraz wysadzi. Piękna sprawa! <laughs> Co ja zrobiłem? Ała, nie chciałem tego zrobić. To był bardzo zły pomysł. Ała, boli. Ała. Cała godzina torturowania widzów podsumowana na jednym obrazku. Nie wiem, czemu to zrobiłem, nie chciałem, przepraszam, ale w sumie jakby eksperyment udany. W końcu chociaż raz to ja wam coś zrobiłem, a nie wy moim mózgowi. A to TNT jak wybuchało, nadal wybucha, dodajcie mi spokój już. Może dla bezpieczeństwa stamtąd sobie pójdę i powiem im całą prawdę. Okej, ziomki, ziomeczki, czas na całą prawdę. To nie był odcinek 100 widzów versus survival, tylko żelazny torturuje 100 widzów. Jestem ciekaw ich reakcji, włączmy sobie czat. Dlatego wam wszystko wysadzałem, jakbyście jeszcze nie wiedzieli. Dlatego też umieraliście w lawie, dlatego też wasze budowle stały się na przykład różowe. I ogólnie wszystko co złe, to ja w tym odcinku, przyznaję. A TNT jak wybuchało, nadal wybucha i mój komputer obecnie nie żyje. Dlatego dzięki wam za oglądanie tego odcinka, koniecznie subskrybujcie kanał, jeśli chcielibyście więcej, zostawcie łapkę w górę i jak będzie ich 5000 pod tym odcinkiem, wbijcie też na mojego Instagrama i na mój sklep, który macie w opisie, a my widzimy się już jutro o 15:30, znaczy nie, czekajcie, o 9:00, Bo jest weekend. Dobranocki, siemandero! O, przed sobą macie właśnie teraz dwa odcinki. Ten po prawej to ostatni odcinek na moim kanale, a ten po lewej to inny losowy odcinek z mojego kanału, na który was zapraszam, bo oba były przekozackie. Widzimy się po drugiej stronie. Dobranoc.